Cześć, siemanko, z tej strony Dzeko XPompa i witam w filmiku organizacyjnym odnośnie nowej serii na moim kanale z gry Metin dwa kropka P L. Y, seria będzie się nazywać od pierwszego do sześćdziesiątego pierwszego poziomu. Będę nagrywał z serwera Andros i wybrałem sobie pięć postaci, którymi mógłbym zagrać, bo przykładowo Shaman Healer czy Sura B M to, to, to nie dla mnie, to ja nie potrafię grać takimi klasami. No i tak, jedynka to jest Wojbody, dwa Sura W P, trójka Lykan, cztery Wojmental i pięć Szaman Smok. Już wam mówię, dlaczego tak wziąłem, dlatego żeby to wylosować, bo nie jestem sam pewien, którą chcę zagrać postacią, więc chcę, żeby o tym zadecydowało szczęście. No to losujemy. dwa, czyli Sura W P. No to spodziewajcie się w najbliższym czasie, że zagram Surą W P. Ja tylko tak y, powiem, że wszystko tutaj, co mam, przykładowo śmiertelkę plus dziewięć, jakieś tam tarcze, femsy, wszystko sprzedam, żeby tylko zostawić sobie kasę na rozwój postaci. No to chyba tyle, żegnam się i zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Cześć!